Wybory, których dokonujemy w życiu, mają swoje konsekwencje na wieczność. Że warto i trzeba być człowiekiem dobrym, że nie można, nie wolno być człowiekiem złym. Moi drodzy, w każdej niedzielnej liturgii słowa słyszymy trzy czytania. Pierwsza jest wyjęta ze Starego Testamentu, a więc pochodzi jeszcze z czasów, które poprzedziły narodziny Jezusa Chrystusa. Drugie pochodzi z dziejów apostolskich albo z listów apostolskich w Nowym Testamencie, a trzecie z Ewangelii. Wszystkie one mają zawsze albo prawie zawsze wspólny wątek, który trzeba wydobyć i nad którym trzeba się zastanowić. Nie inaczej jest również i dzisiaj. Zacznijmy naszą refleksję od pierwszego czytania, wyjętego z księgi proroka Amosa. Prorok Amos, można by powiedzieć, aż wierzyć się nie chce, że znamy jego słowa, żył około siedemset pięćdziesiąt lat przed Chrystusem, ponad dwa tysiące siedemset lat temu. Żył na terenie podzielonego Królestwa Izraela ze stolicą w Samarii, które przeżywało wtedy okres swojej przeogromnej, wielkiej świetności. Ślady tej świetności odnajdywane są przez archeologów w tej właśnie stolicy w Samarii aż do dnia dzisiejszego. I oto w sytuacji tego, tej zamożności nastąpiło ogromne rozwarstwienie społeczne. Jedni byli bardzo bogaci, drudzy byli bardzo biedni. Ta klasa średnia była znikoma. I czego uczy prorok? Prorok zwraca się do bardzo bogatych. Nie potępia ich za to, co mają, tylko potępia ich za znieczulicę, za nieczułość, za brak wrażliwości, za egoizm, za pychę, za zamykanie się w sobie. Zwraca się do tych beztroskich na Syjonie i dufnych, zadufanych w sobie na górze Samarii bogaczy I ich opisuje. Leżą na łożach z kości słoniowej. Rzeczywiście, kiedy archeolodzy zaczęli kopać tę Samarię, ją badać, odnajdywali wiele fragmentów z kości słoniowej, które trafiły do Muzeum Brytyjskiego w Londynie i tam można je oglądać. Wylegują się na dywanach. Kość słoniowa to co najdroższe, dywany to co bardzo drogie. I dalej opisuje, co robią, jak się zachowują. Jedzą jagnięta z trzody. Jagnięta, jagnięcina to najlepsze mięso, ale nie pozwala się temu jagnięciu dorosnąć. I cielęta ze środki, ze środka obory, jagnięcina i cielęcina. To do dzisiaj najdroższe mięsa. A to wszystko dzieje się dwa tysiące siedemset lat temu. Słuchają muzyki, pogrywają sobie na harfie, wynajdują instrumenty muzyczne, piją czaszami wino i najlepszym olejkiem się namaszczają. I nic się nie martwią upadkiem swojego królestwa. Zadufanie w sobie, zamknięcie w sobie, bogactwo, które człowiekowi zamyka oczy na wszystko, co jest dookoła. I po tym opisie prorok zapowiada ich los. Dlatego teraz poprowadzę ich na czele wygnańców i zniknie krzykliwe grono hulaków. Słowa proroka Amosa spełniły się w roku siedemset dwudziestym drugim. Mniej więcej dwadzieścia kilka lat później, kiedy je wypowiedział. Samaria padła łupem Asyryjczyków. I Asyryjczycy, zająwszy Samarię, wyprowadzili stamtąd na wygnanie prawie pięćdziesiąt tysięcy uchodźców. Wśród nich przede wszystkim tych bogaczy, tych zamożnych, łupiąc ich niemiłosiernie. Prorok wskazuje na związek pomiędzy sprawiedliwością społeczną a losami ojczyzny, a losami kraju. I jego słowa powtarzane są w każdym pokoleniu. I w każdym pokoleniu zobowiązują do tego, abyśmy mieli wzgląd, abyśmy pamiętali o społecznej sprawiedliwości. Abyśmy nie dopuścili do tego, że jedni korzystają ze wszystkiego, bo mają wszystko, podczas gdy inni cierpią niedostatek.
A ponieważ zawsze są bogaci i są biedni, to dobrze przystaje do tego dzisiejsza przypowieść Jezusa. Jezus w tej przypowieści nie potępia bogacza za to, co on ma. Można bowiem do stanu swojego posiadania dochodzić uczciwie, z rozmysłem, rzetelnie, sumiennie, pracując i gromadząc rozmaite dobra. Bogactwo samo w sobie nie jest niczym złym. Tak samo jak ubóstwo samo w sobie nie jest niczym dobrym, bo można być ubogim na własne życzenie poprzez lenistwo, ospałość, niechęć do pracy, poprzez rozrzutność. A więc samo bogactwo nie jest wadą, ubóstwo nie jest cnotą. O co więc chodzi? Chodzi o to, żeby ci, którzy są zamożni, żeby byli wrażliwi i czuli na potrzeby innych. Tymczasem ten przypowieściowy bogacz taki nie był. Ubierał się w purpurę i bisior. To najdroższe materiały, w starożytności bardzo cenne i bardzo drogie. I dzień w dzień świetnie się bawił, ucztował wystawnie. Prowadził taki właśnie tryb życia. A u bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami. I jedyną ulgę temu żebrakowi przynosił pies, który lizał jego rany. Mamy absolutny kontrast między bogaczem, który jest nieczuły, niewrażliwy, i pomiędzy biedakiem, który nie spotkał dobrego człowieka. Biedakiem, kiedy w jego sytuacji pies był lepszy niż ludzie. Umarł biedak, on był pierwszy i trafił na łono Abrahama. To obraz życia z Bogiem. To obraz tego i świadectwo tego, że życie nie kończy się wraz ze śmiercią. Obraz, który przypomina nam sprawy ostateczne: śmierć, sąd Boży, niebo albo piekło. Umarł również i bogacz i został pogrzebany. W śmierci jesteśmy do siebie wszyscy podobni. Jest takie przysłowie, na, w krajach Śródziemnomorza, które trafiło przez papieża Franciszka i do nas, przysłowie dosadne i głębokie, które brzmi, że trumna nie ma kieszeni. A więc bogacz w swoim losie został pogrzebany tak samo jak ów biedny Łazarz. Ale to dotyczy doczesności. Natomiast w tym, co nastąpiło potem, los obydwu jest diametralnie inny. I w tej przypowieści bogacz zwraca się do Abrahama i prosi go, żeby Łazarz przyszedł mu z pomocą. Zapomniał, że on nigdy nie okazał pomocy Łazarzowi. Takie właśnie jest serce, które jest nieczułe. Troszczy się tylko i wyłącznie o siebie. Nawet wtedy, kiedy powinno zrobić rzetelny rachunek sumienia, myśli wyłącznie o sobie. Abraham odpowiedział, że przejście teraz jest niemożliwe z dwóch powodów. <clears throat> Po pierwsze, dlatego, że została przywrócona sprawiedliwość. A po drugie, pomiędzy nami a wami zionie przepaść, także nie można się przedostać. To wskazanie na to, że wybory, których dokonujemy w życiu, mają swoje konsekwencje na wieczność. Że warto i trzeba być człowiekiem dobrym, że nie można, nie wolno być człowiekiem złym. Ale w tej przypowieści jest jeszcze jedna nauka, bardzo ważna. Ów bogacz zwraca się do Abrahama, prosząc, żeby posłał kogoś do jego braci, by go ostrzegli, by żyli inaczej. I odpowiedź, jaką uzyskał, daje wiele do myślenia. Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Ludzie bogaci wiedzą, jak powinni żyć. Znają zasady moralne wypisane także w ich sumieniu. Problem tylko polega na tym, że znieczulają swoje sumienia. Wydawać by się mogło wobec tego, że perspektywa kary wiecznej ich przerazi, że kiedy im powiemy tak dosadnie, pójdziesz do piekła, to się przejmą. Ale ta przypowieść mówi, nie, tak się nie stanie. Jeżeli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby kto z umarłych powstał, nie uwierzą. Jeżeli ktoś żyje źle, egoistycznie, zamknięty i ogarnięty pychą, pragnieniem bogactwa i znieczu, nieczuły na wszystko, to jest zamknięty również i na tę prawdę, że jego życie będzie miało swoje wieczne konsekwencje. Nie chce tego słuchać. Podczas gdy człowiek dobry, żyjący zgodnie z wartościami, zgodnie z Bożymi przykazaniami, jest również otwarty na nadzieję życia wiecznego. Przesłanie dzisiejszej przypowieści jest klarowne. Już teraz, w doczesności, niejako wybieramy swój los. To nie Pan Bóg nas posyła do nieba albo do piekła. To my sami wybieramy naszą wieczną przyszłość. To my sami jesteśmy odpowiedzialni za wybory, których dokonujemy. I dzisiejsze czytania ostrzegają nas przed znieczulicą, przed nieczułością, przed brakiem wrażliwości na drugiego człowieka. Jestem pewny, że nie ma wśród nas takich bogaczy, którzy mieszkają w pałacu, ubierają się drogo i dzień w dzień świetnie się bawią. Ale oni w świecie są. Dlatego my, którzy staramy się być dobrzy, chociaż czasami do ideału jest daleko, dlatego musimy mieć motywację do dobrego życia. Dlatego potrzebujemy wsparcia od Pana Boga i potrzebujemy tej pewności, że warto i trzeba być człowiekiem dobrym, że warto również i trzeba dzielić się z innymi. Staramy się to robić na rozmaite sposoby. Zaledwie tydzień temu była w naszej świątyni zbiórka dla kapłana, który pracuje na Jamajce. Patrzyliśmy, z jaką szczodrością spotkał się ze strony naszych parafian. Jak był z tego powodu nie tyle zadowolony, ile prawdziwie szczęśliwy. Tak sprawdzają się słowa Jezusa. Więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. I to jest przesłanie dzisiejszej niedzieli. Zachęca nas ona do tego, byśmy byli dobrzy i wrażliwi na drugiego człowieka.
Wrażliwi i dobrzy, dlatego że w ten sposób już zapracowujemy niejako na swój los w wieczności.
W książce Ojcze Nasz możemy odkryć głębię najważniejszej modlitwy chrześcijaństwa. W Ojcze Nasz ksiądz profesor Waldemar Chrostowski ukazuje niezwykłe znaczenie słów, których Jezus nauczył swoich uczniów. To nie tylko teologia, to także duchowa podróż w głąb naszej wiary. Jakie przesłanie kryje się w każdym wersie modlitwy pańskiej? Jak jej słowa mogą kształtować nasze życie? Sięgnij po tę książkę i odkryj moc modlitwy. A na stronie biały kruk kropka p l książkę możesz kupić z dużym rabatem.